Siemanko widzowie, dzisiaj robimy test wojanka. Jak wiecie, to robiłem już test ze Stixem, tu macie jego kanał, ale nieważne. Chcę zrobić test drugi raz na swój kanał. Więc habosz, babosz, wojankosz. Dobra, to otwieramy tego wojanka. Zawsze miałem problem z otwieraniem wojanka.
Właśnie.
Myślę, że nasz kamerzysta, drogi mój kochany, ała, też.
Ja też mam problem z otwieraniem wojanków.
O, otworzyłem. W ogóle to ostatnio się pojawiły takie dziwne nowe korki. Takie o.
Tak? Jak śmiałeś wylać wojanka?
Dobra, testujemy. Po 1000, 10 na 10, w sensie pij wojanka na pij wojanka. Zapyszne to jest na mnie. Habosz, babosz, kot.